I just spent a grand up on myself. On myself. Bitch, I been 100 with a self. What a buzz. Longer with it now I'm
Znajdujemy się w Porsche Centrum Łódź i choć marka Porsche kojarzy się ze wspaniałymi sportowymi samochodami, nierzadko określanymi mianem dzieł sztuki, to nie automobil będzie dzisiaj bohaterem. Porsche to marka nierozerwalnie związana z pogonią za marzeniami. Dlatego powstał projekt Tkalnia Marzeń na OFF Piotrkowska Center, gdzie właśnie się znajdujemy. W gąszczu wspaniałych aktywności znajdziecie m.in. symulator jazdy Porsche, kino letnie, warsztaty, panele dyskusyjne, a nawet ćwiczenia. Chodźcie, zobaczymy. Jedną z atrakcji jest Porsche Experience, czyli symulator jazdy. Co możecie o nim powiedzieć?
Tak, symulator stoi u nas tutaj na strefie, jest dostępny dla każdego, a dodatkowo na symulatorze mamy prowadzony konkurs, do którego mogą przystąpić dzieci od 14 roku życia oraz wszystkie osoby dorosłe posiadające prawo jazdy.
Najlepszy kierowca z danego miesiąca wygrywa wyjazd z Porsche Experience na Tor Silesia, gdzie będzie sprawdzał, testował różne samochody Porsche.
Ja nazywam się Piotr Kasprowicz i poprowadzę dla Was warsztaty DJ-skie. Nauczyłyście się czegoś?
Tak, dziękuję pięknie.
Uczyłaś się kiedyś?
Nie, nigdy się nie uczyłam, nauczyłam się bardzo dużo, już ogarniam w miarę konsolę, co gdzie jak, także jestem bardzo zadowolona, polecam naprawdę.
Tkalnia Marzeń jest dostępna do końca września w wybrane dni, więc jeśli jesteś marzycielem, wybierz interesujący Cię temat i dołącz do nas.
Lyrically inclined, spit a flow that paralyzing your spine. Niggas seem cringy like YouTube Rewind.